Witam wszystkich po jakimś miesięcznym niebycie w YouTubie. To jest mój nowy nabytek, stoi w krzokach. O tak, jakoś wyszło. Ale to jest moja nowa przegrabiarka. Nowa, no, stary Trupix, nie? To jest Fella. Fella TH4. Starsze od węgla to jest pewnie. Ale co to za różnica? To ma tylko przegrabiać mi ten trawę, no siano. Kupiłem to, dałem za to niecałe 2000 zł. Brakuje paru zębów, wiadomo. Wiadomo, o co chodzi. Jak brakuje, no to brakuje, wiadomo. Muszę kupić parę ząbków. Ładnie ją sobie pomalować. Opony są jeszcze w miarę ładne. Pomaluję ją ładnie na czerwono, tak jak jest. Te pałączki zrobię chyba zielone. Tutaj deseczki powymieniam takie blachy, te ostrzegawcze. Albo chociaż blachy, nie wiem, czy nie pęknie. O, ktoś tam ładnie sobie jeździ kładem. A nie, to nie kład. No, to jakieś piździki. Słychać, a nie... Słychać, ale nie widać. No, tak to wygląda. Wiadomo. A, to trzeba wyprostować jeszcze. No i myślę, że tak jest. To jest nieskładane w ogóle. Do wiosny, czy tam do czerwca będzie to już zrobione. Wieżyczka jest obrotowa. O, tu mój wał. Wieżyczka jest obrotowa, czyli tak naprawdę, no nie wiem, ciekawe, nie wiem, jak to będzie chodzić. Czuję, że to będzie tak latać też, prawo, lewo tak będzie latać. Ale to, mówię, no, ma to tylko przetrząsać, bo ta owa zgrabiarko, przegrabiarka, no nie daje rady, to do zgrabiania jest idealna, ale do przegrabiania jest, no nie, no do dziadowska jest, no. To jest dziadostwo, no. To jest, to będzie, czuję, że to będzie to. Kupię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 10 zębów, 16 zł ząb, 160 zł. A zainwestuję, plus farba, umycie tego gówna, bo to przecież jest tak usmarowane, że jest Mario. Umycie, ładnie, pomalowanie tego i co? Nasmarowanie ładnie i do pracy, jak to mówią rodacy. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczyska. Myślę, że coś rzucę następnym razem, jak coś będę miał już ciekawego do nagrania, mądrego do powiedzenia, to coś rzucę. Trzymajcie się i do zobaczyska. Cześć.